Hej, wszystkim z tej strony skrimi, witajcie w nowym odcinku z Mon Bazou. Dzisiaj, dzisiaj prawdopodobnie będziemy budować drogę pod domem. Jak widać, mamy dziewięćdziesiąt osiem tysięcy na koncie, czyli już prawie nas stać na tą drogę. Co prawda tam trzeba wydać z dwieście tysięcy. Weźmiemy też udział w tym derby, tam gdzie będziemy rozwalać sobie samochody. Ale na razie wejdźmy do naszego autka, odpalmy je i podjedźmy tutaj do środka, bo to mega fajnie wygląda. Parkujemy, uderzamy drzwiami o biurko, zamykamy nasz garaż i zobaczcie, jak to wygląda, siedzicie sobie przy biurku, albo w ten sposób zamykamy garaż. Zobaczcie, siedzimy sobie przy biurku, wygląda to przepięknie. Wyjdźmy na razie stąd, zgaśmy światło, zostawmy naszą furkę i przejdźmy tutaj się zapisać. Ostatnio był wyścig, ale on już zniknął. Widzimy się o dwunastej, czyli jutro to będzie. Dobra, w takim razie parkujemy naszą wyścigówkę na miejsce. Bierzemy nasz puchar. Nie wiem, teraz tutaj go stawiamy. Jak tu będzie dziesięć pucharów niedługo. Zamknijmy, żeby nikt się nie wkradł. Tu też zamknijmy. Odpalamy B M W i jedziemy do domu. O nie, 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 nie. <laughs> Prawie znowu to samo zrobiłem. O nie, my nie mamy paliwa prawie, ale możemy na stacji tankować teraz, kiedy chcemy. Więc raczej nie ma problemu. Problemem jest ta mgła, bo nic nie widać praktycznie. Podjeżdżamy na stację benzynową. <laughs> Zobaczcie, jak idealnie tankujemy. Ruszamy, jedziemy. Je- jedziemy do domu. Jakby to wszystko było zamienione w asfalt, by było cudownie. I dzisiaj na pewno to zobaczymy. Także zostańcie do końca, parkujemy B M W. Dajemy picie dla pieska, bo znowu nam uciekł z toru wyścigowego. No przecież pijesz, co narzekasz, że nie ma wody? <laughs> Zobaczmy tutaj, jak roślinki się mają. Wchodzimy do bunkru, roślinki urosły. Zbieramy. Mamy dwa pełne koszyki. Trzeba teraz zrobić siedem paczek. Okej, mamy siedem. Zbieramy resztę. I nam nie starczyło. Zasadzamy wszystko. Mamy siedemset piętnaście nasion. I na razie nam nie starczyło na ogromną paczkę. Zamykamy wannę. Czy ja się w ogóle nie kąpię, bo ja wanny nie mam. Bo to jest winda, a nie wanna. <laughs> Winda na piętro. Syropu klonowego musimy się napić, bo zaraz umrę. Szybko, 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 szybko. Szybko, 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 szybko. Dobra, jest. Mamy syrop klonowy. Idziemy spać, pewnie jakieś dwanaście godzin. Albo nie idziemy spać, bo nie zdążymy na wyścig, więc musimy grać. Mamy ósmą rano, bierzemy nasz pojazd. <laughs> Mam nadzieję, że ma paliwo. Jest, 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 ma paliwo! Jedziemy do miasta zatankować to i napić się kawy przede wszystkim. Proszę, żeby to dojechało! Błagam! O. Pff.
Czy ja utknąłem? No nie. O, o, utknąłem. Ale to nie jest jakiś wolny, już mamy sto sześćdziesiąt na godzinę. Skręcamy w lewo, podjeżdżamy pod stację, gasimy auto. Tankujemy przede wszystkim, bo już paliwa nie ma. Okej, pod sam korek. Wchodzimy na stację, bierzemy kawę ile się da, pijemy syrop, bierzemy jedzenie, nie, nie bierzemy jedzenia i jedziemy na tor. Dzień dobry, panie policjancie. My nie mamy nawet rejestracji, więc nie musimy się martwić. siedem sześć dwa trzy, muszę zapamiętać ten numer. dwieście dziesięć, dwieście dwanaście kilometrów na godzinę. Na tor, nie do rowu, skrimi. Podjeżdżamy i nie ma. Zobaczcie, nie ma tego wyścigu, czyli musimy poczekać do następnego tygodnia niestety. No to co? Czekamy do następnej niedzieli. Mamy wtorek, mamy środę, mamy czwartek. Le- lecimy dalej. Piątek, sobota. I mamy w końcu niedzielę. Mamy niedzielę, jest siódma czterdzieści sześć. Zarobiliśmy też trzydzieści tysięcy siedząc przy komputerze. Zapisujemy się od razu i wydarzenie zaczyna się o dwunastej. Także przygotujmy nasze autko. W sensie po prostu dolejmy paliwa. Podjeżdżamy tutaj. Wyłączamy silnik. Zaciągamy ręczny. I gramy, nie w aucie. Za pięćdziesiąt minut się zacznie, nie mogę się tego już doczekać. Niepokoi mnie trochę głód mój, ale niech będzie. Fajnie by było, jakby była jakaś dostawa czy coś. Informacja o demolce derby. Przód samochodu jest słabszy niż tył. Pod żadnym pozorem nie wychodź z auta, baw się dobrze, okej. Ale to będzie na takiej małej planszy tylko. Musimy na pewno kupić jeszcze terenowe opony jakieś. Jest jedenasta pięćdziesiąt dziewięć i nikogo tutaj dosłownie... A... Ty... Dzień dobry. <laughs> Wyszli! Zrespili się nagle! Wyszli z ziemi! Oj, zobaczcie, kto to ogląda! Eryk to jest chyba, a to Francis! M- mamy naszego brata tutaj, który będzie nam kibicować. Mamy Eryka, przyjaźń się powiększa. Mamy Melanie. Mam nadzieję, że dziś się ścigasz. Ścigam się, Melanie, dla ciebie specjalnie. Czy to też jest nasz brat? Wygląda dosłownie tak samo. <laughs> A to jest Normand! Dobra, bo zaraz umrzemy z głodu. Podjeżdżamy. Podjeżdżamy na wyścig! Ustawiamy się tyłem. Nie wiem, czemu wszyscy są tyłem. Ustawiamy się tyłem. I za trzy, dwa, jeden. Zaczyna się! Zaczyna się! Dobra, taktyka jest taka, że omijamy wszystkich. Omijamy wszystkich. Czekamy aż się... <laughs> Co tam się dzieje? Czekamy, aż się rozwalą wszyscy. Aż się porozwalają. Zobaczcie! Niszczą się! A my stoimy i się nie ruszamy. Oni się zniszczą wszyscy. Ale zobaczcie, jakie zniszczenia na naszym aucie się pojawiły. I teraz możemy dobić, dobić resztę. Ten nie działa już, ten też nie działa. <laughs> Wzięli mnie, wzięli mnie i próbują mnie dobić. Nie, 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 nie. W bok mi prawie... <laughs> Uniknąłem go. Zobaczcie, ostatnia osoba została. Ostatnia osoba została. <laughs> O, wygrałem tą rundę. <laughs> Nawet nic nie zrobiłem praktycznie.
Kolejna runda! Kolejne zniszczenie, jaki mamy już zniszczony samochód! Mam nadzieję, że mi odkupią później ten, ten samochód jakoś. Wjeżdżamy tylko tyłem w innych. <laughs> Ten się sam rozwalił. I wygrywamy kolejne derby. Jak to w ogóle wygląda ze środka? Na pewno przerażająco, praktycznie nic nie widać, wszyscy się uderzają. Ale nie spodziewałem się w tej grze zniszczeń. Takie będą zniszczenia samochodów w G T A sześć. O, pff, <laughs> sam się rozwalił. Rozwalamy ostatnią osobę. Wjedzie w nas i sam się rozwali. Dwa i pół tysiąca tylko? <laughs> Ale mamy przynajmniej nowe amortyzatory. Wyjeżdżamy, auto mamy od razu naprawione. Zaparkujmy tutaj tego gruza. A, zgrzał się trochę. Poczekajmy na poniedziałek. Budzimy się i mamy dziewiątą rano. Jedziemy od razu. Od razu coś zjeść. No, <laughs> jak ja takowałem? Wyjeżdżałem z garażu tylko. Wstawaj, B M-ko. Dobra, odpalamy i jedziemy. Też tutaj jest mało paliwa, ale na pewno wystarczy. A! Pff, nie, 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 stój, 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 stój. Widzowie, chyba nie starczy paliwa. No nie, no nie. Musimy... Gdzie, zobaczcie, gdzie jestem. Idziemy po lawetę, znaczy płyniemy po lawetę. Cześć, Eryk. Wyciągnij mi go z rzeki, proszę. Wróć następnego dnia roboczego, by zabrać swój gruz. Pojazd. No. Nawet gra mi wyzywa samochód. Jedziemy kładem do, do domu. Podjeżdżamy pod domek. Zostawiamy tu kłada. Głaszczemy pieska. Dajemy mu wody. Zbieramy roślinki. A, a trochę ich jest. Robimy wielką paczkę. Kolejną wielką paczkę. To już jest trzydzieści tysięcy. Trzeba będzie na pewno kupić więcej doniczek. Wyciągamy ogromne paczki. Druga i trzecia. Zobaczmy, jak się ma nasza syropownia. Tu już jest prawie full. Tu jest full. Poczekajmy, aż będzie pełna, więc trzeba parę dni posiedzieć w domu. Zbieramy roślinki. Sadzimy roślinki. Prawdopodobnie umieramy. Chyba że mam tu jakieś jedzenie. Nie mam żadnego, mam syrop klonowy sam. Piesku, przepraszam, kocham cię. Umieramy. Mamy już piątek, troszkę przesiedziałem w domu i mamy już roślinki gotowe do zbiorów. Zróbmy troszkę paczuszek, siedem konkretnie. Mamy pełny koszyk i mamy kolejną ogromną paczkę, którą zanosimy na górę, bierzemy do naszego pick-upa, podjedźmy tu pick-upem. Mamy już raczej pełną przyczepę, mamy pełną przyczepę, zaczepiamy ją i jedziemy. Co to jest z tyłu, jakiś nabój? Czy, czy, to, czy to jest ta gałka zmiany biegów za parę tysięcy?
To, to jest gałka zmiany biegów. Połóżmy ją tutaj na razie. Bierzemy paczuszki. Jakoś je trzeba tutaj pomieścić. Okej. Czy, czy ja naprawdę utknąłem? Samochodem cztery na cztery utknąłem. Ech, wyciągamy. Powinno wystarczyć. Nie, nie wystarczyło. Jest, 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 jest. Spróbujmy podjechać. Jest, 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 udało się. Godzina zmarnowana, jedziemy dalej. Tak walnąłem w ścianę, że mapę zresetowało. <laughs> Podjeżdżamy oddać syrop. Mamy sto czterdzieści cztery tysiące i mamy lżejsze auto. Jedziemy przewieźć te nielegalne... Kolejną osobę złapała policja. Jedziemy przewieźć te nielegalne substancje na kontynent. sto dziewięćdziesiąt kilometrów już pick-upem zrobiliśmy. Nie, nie spadaj, nie spadaj, nie spadaj. Dajmy to do środka. Rozpędźmy się troszkę. Tylko z przyczepą jest ciężko, nie ukrywam. Mo- może zostawmy ją tutaj na razie. Rozpędźmy się. I, i utknijmy, nie no, cudownie, Skrimi. Zawsze wiedziałem, że skróty to zły pomysł.
Several song-filled hours later.
O! Nie! Stój! Stój! Wsiądź! Jest! Jest! Udało się, udało się! Zjeżdżamy z paczkami, jedna wypadła, jedna jest z tyłu. Będziemy musieli po nią pójść. Jesteśmy na dachu. Bierzemy wszystkie paczki, zanosimy jedną, drugą, trzecią i czwartą. Mamy sto osiemdziesiąt cztery tysiące dolarów. Te, teraz trzeba obrócić samochód jakoś. Aj, kupmy doniczki od razu. Już bym o tym zapomniał. Bierzemy doniczki. Cześć chłopaki. Jeden duży koszyk na żniwa się przyda. Obracamy pick-upa. Bierzemy koszyk i jedziemy do domu. Jedź, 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 jedź. Zabieramy naszą przyczepę i podjeżdżamy do miasta. Jak fajnie to miasto wygląda z mostu. Podjedźmy do motoryzacyjnego idealnie. Dzień dobry. Mamy tutaj wyścigowe amortyzatory teraz. No możemy je kupić, niech będzie. Nawet na koncie nie zauważymy różnicy. Czekajcie, czy da się tu ulepszyć silnik? Da się otworzyć maskę jakoś? Nie da się chyba maski otworzyć, ale możemy mieć za to terenowe opony. Bierzemy do naszego pick-upa terenowe opony i weźmy mu też jakieś większe koła. <laughs> Weźmy te same znowu, te same. <laughs> Nałóżmy je od razu. Jedno. Ale to beznadziejnie wygląda. Drugie, trzecie i czwarte. Bierzemy na tył i jedziemy do domku. Podjeżdżamy do domu, puśćmy przyczepę albo zostawmy ją przy syropowni. Zostawmy ją. Podjeżdżamy pod garaż. Parkujemy. Odkładamy Wiaderko, mamy masę doniczek. Zamknijmy bunkier na razie i zadzwońmy do Turbo Constructions siedem sześć dwa trzy. Proszę odbierzcie. Od ósmej do siedemnastej w dni robocze. Mam nadzieję, że jutro jest dzień roboczy u nich. Idziemy spać. Błagam, błagam. No nie, w dni robocze, czyli od poniedziałku dopiero. Czy, czy czekamy na poniedziałek. I mamy w końcu poniedziałek. Nawet nie zauważyłem, że zarobiłem jakieś pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Mamy dwieście dwadzieścia tysięcy na koncie. Dzwonimy tam jeszcze raz. siedem sześć dwa trzy i kupujemy od razu wszystko. Droga utwardzona do domu. Jedynka. Przyjęliśmy zapłatę i gotowe, jesteśmy najszybsi, mam nadzieję, że pole... <gasps> Już? Wow! Wow! Co? Co to wszystko zrobili? Wszystko zrobili? Dobra, bierzemy wszystko od nich, bierzemy wszystko od nich od razu. pięć, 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 siedem, sześć, dwa, trzy. W pięć milisekund postawili drogę wokół wyspy całej. Dajemy dwójkę teraz. Droga utwardzona u Francisa. U Francisa? To, to, to tam nie ma drogi utwardzonej dalej? Poczekajcie, podjedźmy. Podjedźmy, zobaczmy! Nie ma! Oszukali nas! Oszukali nas! Czy ja zapłaciłem głównie za drogę, która prowadzi w tamtą stronę? I pewnie do złomowiska i tak dalej. To, to po co mi te opony terenowe teraz? Szybko, bo umrę. Drogę utwardzoną u Francisa poproszę. Gotowe. Dzwonimy jeszcze raz. Co mi jeździsz po drodze mojej nowo wyłożonej autobusiarzu? Zniszczy nam drogę tylko. Parking utwardzony przy twoim domu. Mamy utwardzony parking. Za to zapłaciłem dwadzieścia tysięcy aż. Nawet tutaj nie wyłożyli nic. Ale niech będzie. Piesku biedny, nie siedź na niczym. Masz to. Pijemy syrop klonowy. I teraz przyszedł czas na to, żeby zmienić koła w pick-upie. Wszystkich kół się pozbywamy. Okej. Wyciągamy. Dajemy te nowe. Jak to wygląda? Dokręcamy. Mamy już drugie, trzecie i czwarte. Napompować teraz trzeba. Okej. Trzeba go na pewno odrdzewić też. Więc jedziemy od razu przetestować nową drogę. Zobaczcie, jak on wygląda. Idealnie to pasuje do niego. Jedziemy. P- po drodze za dwieście tysięcy dolarów. Ale tu jest super, zobaczcie, wszędzie jest asfalt. Dosłownie wszędzie jest asfalt. A, ty, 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 tylko te terenowe opony nie skręcają, jakby co. Jeszcze amortyzatorów w ogóle nie zostawiłem. Podjeżdżamy do sklepu. Dzień dobry. Weźmy coś takiego do naszego pick-upa. Można podnieść jakoś ten samochód jeszcze bardziej. Bierzemy to. Bierzemy połysk, żeby samochód nam świecił ładnie. Czy fotele mogą też świecić? <laughs> Fotele też mogą świecić. Naprawmy rdzę. Wszędzie, okej, zobaczcie, jak to zaczyna wyglądać. Jeszcze możemy zrobić, żeby się bardziej świeciło. Zmienić ten pasek na czarny, nie wiem, co będzie lepsze, ale na razie dajmy czarny, nie wiem, czy tak lepiej jest, chyba jest lepiej. Można felgi pomalować? Chromowane! Chromowane felgi niech będą. Będą świecić, na maksa świecić. Okej, Wow, jak tu świeci, a nawet słońca nie ma. Jeszcze tutaj usunąć rdzę trzeba. Da się, nie wiem, tu nitro wsadzić jakoś czy coś? Nie, nie da się. Bierzemy to na pakę, nie wiem jak ma się to zmieścić, ale bierzemy. Ale jednak fotele chcę matowe, żeby nie świeciły. I naszym nowym pick-upem jedziemy do domu. Szkoda tylko, że szybszy nie jest. Po naszej nowiusieńkiej drodze nie wierzę, jak to wygląda. W ogóle tu wszystko się zmieniło, wszyściuteńko się zmieniło. Podjeżdżamy pod dom, do garażu, naszym pięknym, świecącym się wręcz autkiem. Wyciągamy te drewno, bo jest bez sensu. I ten zbiornik też nie jest nam już potrzebny, szczerze, bo i tak mieści tylko tysiąc dwieście litrów. Ściągamy to drewno, połóżmy tutaj na zewnątrz, wsadzamy nowiusieńkie, używając czarnych śrubek, tylko czarnych. I teraz trzeba jakoś podnieść pick-upa, nie wiem jak to ma działać, szczerze. Dwunastocalowy lift, on będzie mega wysoki. Wjedźmy pod niego i zobaczmy, jak to ma działać. Dwa chyba trzeba kupić, nawet cztery chyba trzeba kupić. A ja myślałem, że jeden wystarczy. Odkręćmy to i dajmy nowe. Zobaczmy, jak to się zmieni teraz. <laughs> Jakie wysokie. Dobra, musimy kupić tego więcej. Zdecydowanie musimy kupić tego więcej. Jedziemy teraz naszą B M O przetestować nową drogę. Tutaj nie ma nitro niestety i te auto jest wolniejsze, ale i tak da się tu w końcu jeździć szybko. Mega szybko można tu jeździć. I dużo, dużo szybciej dzięki temu dojeżdżać do miasta. Podjeżdżamy po resztę rzeczy. Ciekawe, czy w ogóle będzie to. A jest cztery razy, nawet tego nie zauważyłem. Bierzemy i jedziemy. Jesteśmy na miejscu. Wyciągamy wszystko i rozkręcamy pick-upa. Zdejmujemy jedno, wkładamy. Zdejmujemy drugie, wkładamy. I trzecie i wkładamy. To będzie monster truck, dosłownie na razie nie patrzę. Bierzemy klucz udarowy, dokręcamy. Prze... Czemu się, czemu się nie dokręca? Czy ja nie mam prądu? Włączmy generator w takim razie, nie ma prądu. Dokręcamy! I teraz wielka chwila! Podejdźmy od boku, zobaczmy jak, <laughs> jak to wygląda. Dobra, to jest przesada jednak. To jest... <laughs> Co to jest? Co to jest? Co to jest za samochód? Zobaczcie, mamy Monster Trucka! Mamy dosłownie Monster Trucka! Przecież ja się będę tym wywalać co chwilę! Ale na pewno teraz nigdzie, dosłownie nigdzie nie utkniemy! Nie ma szans, że utkniemy! Jak to super wybiera wszystko! Mega wybiera wszystko! Pojedźmy tam, gdzie wcześniej utknęliśmy ostatnio, czyli tutaj. Zjeżdżałem w dół! Zjeżdżałem w dół i utknąłem! Zobaczcie, teraz przejeżdżam!
Nic się nie dzieje! Trzeba będzie na pewno wziąć inny hak na tą przyczepę. Wjedźmy w jakąś najgorszą dziurę. Co się stanie, jak wjadę w to? <laughs> Nic się dosłownie nie dzieje. Tutaj też się nic nie dzieje. Możemy dosłownie po każdym rowie jeździć i nic się nie dzieje. Ten samochód nawet się nie wywraca. O, tutaj utykałem za każdym razem. Teraz nie ma szans, że utkniemy. Możemy potem jeździć, jak tylko chcemy. A... O, wyjechałem! Także tym pięknym momentem kończymy ten odcinek. Jeżeli się podobało, zostawcie subika i lajka. Ja wam dziękuję za oglądanie i pa pa!